Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Krzychu Ślązak, a to jest oczywiście Farm Expert 2017. Jest to drugi odcinek, dosyć długo tutaj się nic nie odbywało, no ponieważ, jak wiecie, jak bardzo dobrze wiecie, miałem małą przerwę na kanale również. I z tego co pamiętam, tutaj skończyliśmy kosić coś, aczkolwiek teraz tak, trzeba by było może podpiąć, no nie? P. No, P się podpina. Ja już tu nawet zapomniałem, wiecie, o co się gdzie robi, że tak powiem. A jakoś tak, wiecie, długo się nie gra i tak to potem jest. Dobra, my sobie może tutaj gdzieś zaczniemy. Po co będziemy góra, dół. Dobra. Włącz. Dobra. I dalej będziemy sobie tu może jechać, ale może tym razem na dwójce tempomacie. Z tego co mi się wydaje, że to tu chyba jakiś rzepak czy coś takiego może tu jest. Wiem, że jakieś dwa pola kosiłem. A nie pamiętam za bardzo co tam podpiąłem. Włącz ry. Dobra. Nie pamiętam co ja tam kosiłem, więc nie wiem czy to samo będzie na, że tak powiem... Stój. Czy to samo będzie na przyczepie, co tutaj w zbiorniku teraz mam? No ale zobaczymy jak to będzie wyglądać. No dosyć dawno tu nie grałem, nic się chyba nie zmieniło z tego co mi się wydaje. Jakieś tam wiem, że jakieś są takie myki, że można sobie kasę dopisać, coś takiego mi się tam obiło o uszy, w sumie o oczy, bo to gdzieś tam u kogoś widziałem, ale ja na razie nie mam takiej potrzeby. Także naprawdę, ten ostatni raz kiedy grałem to było 2 września chyba, coś takiego, wtedy kiedy ta gra wyszła. Drugi odcinek jako to chyba było, czy coś, czy pierwszy, coś takiego. Chyba drugi, nie wiem, nie pamiętam. No i jakoś, tak jak mówię, no przerwa była i na kanale, i z całą serią. Tutaj będę coś tutaj chciał też ponagrywać tego, bo nie wiem czy jest dźwięk jakikolwiek, bo dźwięk jest włączony.
O, teraz słychać, dobra. Bo nie było dźwięku, a z dźwiękiem zawsze jest raźniej, fajniej, tak żywiej, że tak powiem. Tak. O, przepraszam, chwila. No, <laughs> już jestem, przepraszam, zapomniałem włączyć pewnej strony internetowej, z której też to dźwięk się wydobył. Chyba go nie będzie słychać, nie wiem, możliwe, że będzie go słychać, jeśli tak, to przepraszam, ale nic się tam złego nie stało. Dobra, jaki jest plan? No, musielibyśmy skończyć może w końcu te nasze pola tutaj. I wypadałoby chyba coś, kurde, sprzedać, bo, że tak powiem, pieniędzy mamy 20 tysięcy. Nie pamiętam, jakie ja mam w ogóle tu sprzęty, w ogóle nie mam pojęcia, jak to, że tak powiem, gdzie się tu wchodziło do jakichś tam opcji typu jakiś sklep, coś takiego. O, jest, dobra, M. <laughs> Sorry, ale tak jak mówiłem, nie pamiętałem. Ziemniak. Dobra. No, tu jest to nasze pole. Dobra, a na przykład gdzie można coś sprzedać? Zbiory z pola. Skupy, o właśnie. Aha, czyli na mapie, oj, na mapie znajdę odpowiednie skupy, tak? No dobra, no to potem sobie poszukamy, żeby tutaj nie było. Ej, dwa. Dwa. No. Tak masz jechać szybko. <laughs> Dobra. Ja wiem, że tak się nie kosi, <laughs> ale ja mogę. Potem ten bok zrobimy jeden. Tu mam 60% na tym. Pojedziemy to chyba sprzedać od razu. Kurde, jakie ja tu mam maszyny? Było mechanika, budynki, maszyny. A, jest, dobra. No, mamy tylko to, czyli potrzebujemy przynajmniej kultywator z siewnikiem lub sam kultywator i siewnik.
No i wiadomo. Czekajcie, rzepak, pszenica, zebrane 56%. A, czyli tu mamy jeszcze dwa pola jakieś, tak? O kurde, no zobaczcie, ile będziemy mieli pieniążków. No to zobaczymy, ile będziemy mieli pieniędzy i wtedy, o, że tak powiem... Wtedy, że tak powiem, zadecydujemy, czy kupujemy siewnik z kultywatorem, czy kupujemy kultywator i siewnik osobno, jak to w ogóle robimy. No i takie tam, wiecie, pierdołki, które są, myślę, że dosyć ważne. I dobra, ja może zrobię tak, wysypę. Teraz tak, F, wysyp, włącz, ty. O właśnie. Dobra, i zobaczymy, czy to jest... Ups. No, przyczepę teraz leci, nie? No, to dobrze. Dobra, ja powiem tak. Jak się stąd wychodzi? Aha. <laughs> Dobra. A mi się potrzebowało tu obrócić i zobaczyć 96%. No dobra, no to, że tak powiem szczerze, możemy już jechać. Tylko żeby teraz tak, żeby dojechać, potrzebujemy tak. Co my tu mamy w ogóle? Mamy rzepak chyba. Co jest na tym polu tak w ogóle? Rzepak, tak. Tu jest rzepak, tu jest pszenica, pszenica, pszenica. My potrzebujemy sklep, skup warzyw, skup buraków, sklep z maszynami, bank, gospodarstwo, szklarnie. A gdzie można... O, jest skup zboża. Jezus, tak daleko, naprawdę. Oj. Jeszcze trzeba by było to podłączyć, nie? Q. O kurde. Albo sprzedaj zboże, no. Idziemy sprzedać, bo musimy to sprzedać przecież. V. No, chyba poprawili coś tutaj. Bo nie wybija, że tak powiem. No ja sobie muszę jeszcze raz zobaczyć. A, teraz w lewo i cały czas prosto. No dobra, tu jest pusto, tu jest pusto. To możemy jechać. Dobra. Kurde, jak się włącza te tutaj, że tak powiem, te wszystkie sadki małe. Tablety, bo tu jest jakiś tablet, który nie działa na środku. Dobra, powiedz mi teraz tak. A, czyli dalej coś tutaj.
Nie wiem. Wiem, że jest przyczepa pełna, także na spokojnie. Dobra, my tam i gdzieś w prawo potem, nie? Dobra, zobaczymy, jak to wygląda wysypywanie w ogóle tego wszystkiego. Pewnie ta przyczepa tak się buja, że... No właśnie. Oj. Tu chyba tam na wprost musimy zajechać. Tu chyba w prawo. Sądząc po układzie drogi, która jest, że tak powiem. Jezus, ale tym trzepie, no masakra jakaś. To jest niemożliwe po prostu, żeby to tak się działo. Tak nie może być. Musicie coś z tym zrobić, wydawnictwo. Dobra, jak to tutaj wygląda dalej? A, czyli tam trzeba podjechać. Ile dostaliśmy? 10 tysięcy, nie? No to tak bym powiedział... No, w sumie nie wiem, ile tego było na tej przyczepie, bo... Że tak powiem, nie zwróciłem na to uwagi. Czy my mamy gdzieś po drodze sklep z maszynami? Tak. Tu zaraz na wprost jakby naszego wejścia. Dobra. Tu w lewo. Cały czas prosto teraz tu było, nie? Sadki Małe. Tak się nazywa miejscowość, w której w sumie jesteśmy. Dobra, teraz przyznajcie, kto już ma grę, ile godzin macie przegrane i jak wrażenia po waszej rozgrywce. No ja mogę na ten czas powiedzieć, że denerwuje mnie bardzo to, że widzicie, tak telepoczę tym jak nie wiem, no jakby się coś tutaj działo, a się nic nie dzieje, a tak telepoczę tym, że Dobra, troszeczkę dalej i w lewo. Tam mamy... Musimy zobaczyć, ile kosztuje ten kultywator. Kultywator siewnikiem zależy, bo w sumie jeszcze nie pamiętam. Nie pamiętam, jak to tam wygląda dokładnie. Wiadomo, jeszcze jest opcja wzięcia kredytu, ale myślę, że nie będziemy się w to bawić. Dobra, my ogólnie tutaj mamy. To jest chyba tam, tak? Tak, to jest tam bardziej w lewo. No pojadę sobie tam z przyczepką. McCormick. Traktory chyba nawet takie spoko, nie? Jeżeli chodzi o takie wykonania techniczne jak tych traktorów. No, trochę tą przyczepą rzucę, ale to jest jakaś tam fizyka, błąd w fizyce czegoś tam porobionej. Co tutaj tak wyrosło? Dobra, tam jest... A, tam jest ten sklep. Tutaj jest ten sklep. Dobra. Szczerze tak, ciągniki może nie, ale zróbmy obróbkę gleby. O właśnie. Tu mamy jakieś pługi. Dobra, co tutaj mamy? O matko, przecież to jest drogie. No niestety nie stać nas na takie, że tak powiem. Są to jakieś same kultywatory. Głębosz, pługi, głębosze. O, są kultywatory. 20 tysięcy plus jeszcze jakiś siewnik zwykły. Rzepak. Rzepak, głubin to 40 tysięcy. No to takie coś trzeba by było. 4 metry, 15, 8,5. Jeszcze zobaczymy, jeszcze mamy troszeczkę do wywiezienia. I zobaczymy, na co nas będzie stać. A tutaj w lewo.
No jak tutaj już dojdziemy, to wydaje mi się, że chwilę pokosimy i... Czekajcie teraz, bo się pogubiłem. Gdzie jest mój kombajn? A, tam jest, widzę. Dobra. Czyli 10 tysięcy mamy za przyczepę. Czyli w sumie nawet dosyć, dosyć dużo. Ale postarałem się, żeby jakiś tam kultywator kupić i od razu do tego siewnik. Widzieliście zestawy takie dosyć drogie, no ale... Dobra. Jedź to. Dobra. Włącz zespół żniwny pod T. Dobra, a ja w sumie chcę tak. Dwójeczką. Dobra. Umiejętność żniwiarz. No dobra. No. No to przejdziemy kilka razy i... Ciekawe jak to wygląda prasowanie balotów i tak dalej. Kostkowanie. Musielibyśmy sobie też takie coś zakupić. A to wiadomo, trochę drogie będzie, ale... Zawsze można spróbować, nie? Oj. Trzeba będzie jakoś tam ten mijak taki ogarnąć. W miarę równo, żeby to było.
Właśnie to. Kurde, dużo zabawy z tym jest tutaj. No, trzeba to w ten sposób ogarnąć, no inaczej nie damy rady. No akurat skończymy to pole, skończymy odcinek. Może w następnym jakieś tu będą zakupy czy coś. Będzie mi nie ma czegoś w silosach. Zadania pracownicy. Nie umiem nic takiego znaleźć. Nie będzie 100% raczej z tego zbiornika. Kurde, nawet nie wiem, ile w zbiorniku mam. Tak szczerze mówiąc. Ile wchodzi? Dobra, tu się te wyłącza. Dobra, jest. Stój. No i co? Wysypiemy to i widzimy się w następnym odcinku. Nie ma tu nic innego do pokazania, że tak powiem.
Proszę, zobaczmy, ile tutaj jest, że tak powiem, 67%. To pisze, ile mamy? Ile mamy z tyłu? O, nie mamy. Dobra, wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, zapraszam do następnego. Na razie, cześć.